Słuchajcie, wieki nie jadłam zapiekanek. Nie pamiętam kiedy. A być w Wieluniu i nie spróbować wieluńskich zapieksów po prostu poracha. Dlatego jestem i próbuję. A jeżeli jestem głodna, zażeram.
Minęło tyle lat, a ja dalej pamiętam ten smak jak pierwszy pocałunek. Albo lepiej, bo zapiekanka mnie przynajmniej nie zostawiła. Wjeżdżam do Wielunia i co widzę? Zapieksy wieluńskie. Legenda, mit, instytucja. A w środku zapiekanki tak chrupiące, że słyszy je sąsiad z trzeciego piętra. Ser się ciągnie jak serial, który już dawno powinien się skończyć, ale i tak go kochasz. A sos? Nie wiem, co tam dają, ale to chyba wywar z jednorożca i ogórka kiszonego. Totalna petarda. Zjadłam jedną. Po drugiej uznałam, że rzucam wszystko i zostaję testerem zapiekanek zawodowo. Nie wiem, co wy tam robicie, ale to nie jest jedzenie, to przeżycie duchowe, to kulinarne objawienie. Zapieksy wieluńskie to nie fast food, to fast wow. Idź, jedz, wracaj i nie zapomnij później podziękować.
Klimatycznie.